Jeżeli nigdy nie próbowałeś matchy, nie zaczynaj od tego. To jest prawdziwa domowa matcha, a to, co zaraz Wam pokażę, to trochę inna bajka. Znalazłam w sklepie kilka matchowych napojów i zaraz sprawdzę ich skład oraz czy w ogóle są dobre.
Power Bubble Milk Tea, pięćdziesiąt dziewięć kalorii w stu mililitrach, cukier osiem gramów, tylko jeden procent matchy.
Trochę się boję tego próbować. Mm, niedobre. Przypomina mi w smaku dymny akcent, jakby wędzonka. Nie jest to dobre, nie wypiję tego. Ma takie kawałeczki, bobki. Przeszczypam zębami. Niedobre.
Lady Boba Matcha Latte, pięćdziesiąt pięć kalorii na sto mililitrów, cukier około dziewięć gramów. To, co mnie zaskoczyło, to olej kokosowy całkowicie uwodorniony, matcha w śladowej ilości.
To kolorem już bardziej przypomina matchę, ma lekko zielonkawe zabarwienie. Mocny herbaciany smak, jak bawarka, gdzie są kuleczki. Mega słodkie. Mięciutkie, zdecydowanie lepsze. Jednak w dalszym ciągu nie smakuje jak matcha, jak bardzo słodka bawarka.
Coconut Milk Matcha, pięćdziesiąt siedem kalorii na sto mililitrów, cukier osiem gramów. Barwniki i aromaty, bardzo niski procent prawdziwej matchy.
Całkiem przyjemny herbaciany zapach. No to już mamy zupełnie inny kolor, ładny zielony, ale niestety pochodzi z barwników. Bardzo mocny herbaciany smak, ale w dalszym ciągu niestety nie smakuje jak matcha. Bardziej jak herbata na bazie mleka, za słodkie.
Mizu Sparkling Matcha Yuzu, dwadzieścia siedem kalorii na sto mililitrów, cukier około siedem gramów. Zdecydowanie najmniej kaloryczna ze wszystkich propozycji. Matcha? Nie wiadomo w jakiej ilości.
Przyjemny, orzeźwiający zapach. Tutaj już nie mamy mleka. Lekki, orzeźwiający, z taką nutą cytrusową. Nie smakuje jak matcha w żaden sposób. Matcha na opakowaniu chyba tylko dla przyciągnięcia uwagi. Jeżeli chcesz poznać smak matchy, zacznij od dobrego proszku, wody i mleka. Taka podstawowa wersja powinna Ci najbardziej smakować na początek. Nie wszystko, co zielone i nazwane matchą, naprawdę nią jest. Czasem kolor, hasło na opakowaniu czy egzotyczny skład to tylko sposób na przyciągnięcie naszej uwagi, żeby coś wyglądało na zdrowe. Zrób sobie domową matchę i zobacz, jak naprawdę smakuje. A potem zdecyduj, co Tobie bardziej smakuje. Napiszcie w komentarzu, które napoje matchowe próbowaliście i co o nich myślicie.